Witam Was serdecznie. E, Przez ostatnie trzy lata znalazłem w sobie umiłowanie do inwestowania i przez ten czas e, przeszłem mnóstwo, w szczególności filmów YouTube'a. E, zacząłem też inwestować, e, co mi się bardzo spodobało, kiedy krypto właśnie szło w górę, e, ten ostatni wielki boom, a miałem akurat założone konto na eToro, no i to dobrze wyglądało przez pierwszy rok, tak zwane beginner's luck, szczęście nowicjusza. Więc tak mi się to spodobało, że zacząłem po prostu wgłębiać się w to wszystko i oczywiście strategia. Tym bardziej, że YouTube jest pełen tego strategii, strategii, że ojej, może zarabiać e, w cholerę pieniędzy, dziewięćdziesiąt procent e, trafnych trade'ów. O, co, tam to możesz być milionerem w tym, na tym YouTubie. Gdzie, gdzie idę z tym? Z tym idę, bo raz e, niestety straciłem trochę pieniędzy, e, kiedy na YouTubie koleś e, oferował bota, e, który tradował z złotem, a ty, otworzy, a ty otwierasz konto i tak jakby kopiujesz jego o, inwesto-, inwestowanie. Teraz jak sobie pomyślę, to o Boże, jak ja byłem naiwny. No nieważne. E, miałem tam taką, byłem, miałem taką myśl, że e, będę kopiował te, te trady i, i też e, dziś inwestował na przykład w prop firm. A prop firm to jest inna historia. Więc, ale zauważyłem, że dosyć dobrze to szło im, te, te, te inwestowanie, więc dorzuciłem nawet jeszcze więcej pieniędzy i pewnego dnia oka-, wszystko, wszystko znikło. Okazało się, że jak już zacząłem naprawdę w to e, patrzeć e, głębiej, e, po fakcie okazało się, że ten makler, e, w którym miałem te pieniądze, to, to był jakiś, że w ogóle to on nie inwestował na prawdziwym rynku, tylko takie sobie robią jakby fałszywe tradowanie i po prostu zamykają interes i bum. Wszystkie pieniądze, co są w, tam, im dane tam. To... No, smutne to wszystko jest. No i co, czemu dalej nie powiedziałem, o co tu chodzi. Więc e, patrząc na te wszystkie filmiki, e, dalej oczywiście oglądam sobie, bo tak jak mówię, to jest moje hobby i bardzo lubię Nie wiem, no lubię po prostu patrzeć. Też nie będę oszukiwał was, jestem dalej naiwny w jakimś stopniu, bo dalej myślę, że znajdę wreszcie kiedyś ten, ten Holy Grail, ten, ten, tą złotą rybkę i że będę mógł, za każdym razem jak wejdę w inwestycje, to będę wygrywał z dziewięćdziesiąt dziewięć procent. <laughs> Więc oglądam te filmiki i zauważyłem, że strasznie dużo jest ekspertów, a tym bardziej, że prawdopodobnie mnie wyłapują, bo jestem w Polsce, chociaż wszystko oglądam w innym języku. I tam, tam w tym innym świecie językowym są strony, które starają się właśnie takich, takich nauczycieli wyjawniać, jakby pokazywać, czemu oni są nieprawdziwi, czemu, czemu to jest tak, no niewarte tego wszystkiego. W sensie, że niewarte jest wydawania tych pieniędzy na tych, na tych, na tych szko-, na te szkolenia, na tych, na tych mentorów. Jak oni się tam milion mają słów, żeby się nazywać. Więc tutaj taki przykład jest, wpisałem sobie Agnieszka Jagodzińska, bo to jest pierwszy mój film, <laughs> oficjalny pierwszy film o polskich, e, YouTube, polskich e, traderach, e, ich naukach. A więc pani Jagodzińska jest następna. Mam nadzieję, że dzisiaj lub jutro będę mógł ten film wam pokazać.
Wydarzenia.
Bądźcie dla mnie, bądźcie dla mnie ten, bo ja, a mój, mój polski jest nie najlepszy i to nie dlatego, że jestem niewyuczony czy coś w tym stylu, po prostu wychowałem się w, w innym państwie, a B, no jestem nowicjuszem, no.
Najbliższe
YouTube, nagrywanie YouTube'a nie jest jakąś tą moją akurat e, <laughs> wielk-, wielkim hobby, tak jak inwestowanie. Wolę oglądać niż nagrywać, a tam nagrywałem wcześniej, już dwa trzy lata temu i to o eToro i to właśnie był mój początek, więc każdy y, y, może w jakimś stopniu, przynajmniej pod tym względem y, mi uwierzyć, nie wiem jak to powiedzieć, że tak, y, trzy lata w tym siedzę, chociaż no, oczywiście nie pokazywałem przez ten, ile, ile obejrzałem tego YouTube'a i ile tych strategii, chociaż, chociaż mogę wam szybciutko pokazać, że <laughs> no, tych strategii to ja, żem, pff, Jezus Maria, to jest, to jest, eh, to jest jeszcze nic, bo tutaj jeszcze mam e, tych zakładek, je, więc ob, e, no jest tego, co ja mam wam mówić.
Nie jestem
Tu masz kolejny, tam kolejny i te strategie tak próbuję i próbuję i, i, i za każdym razem, jak tylko raz przegram, to już, to już wcześniej, to już później nie, nie, nie wracam do tej strategii i szukam kolejnej i w niczym się nie robię dobry i prawdopodobnie wszy-, większość z Was zna to, e, z własnego doświadczenia. Dobra, e, więc taki będzie mój początek. E, chciałbym ponagrywać, e, powiedzieć, co myślę na ten temat. Nie obrażając oczywiście tych ludzi, niech robią sobie co chcą. Chociaż jeden pan, to powiem wam szczerze, e, poszedłem na jego... W sumie to wchodzę na wszystkie webinary, e, webinary, tych, co oni oferują, e, zapisuję się, nagrywam, chociaż, e, e, nie słucham ich live, bo nie da się, a jak nagram, to sobie po prostu oglądam to w przyspieszonym <laughs> tempie, bo to jest tragedia, a tym bardziej, że ostatnio, e, jeden pan, e, na... Nie wiem, czy powinienem ten kanał przeklinać, ale kurde, napierdalał przez trzy godziny. To jest, dla mnie to było niesamowite, tylko je-, jedyne pytanie, jakie miałem, bo ja już powiem wam, byłem zmęczony, nie? Tak tam, potem to się nawet zaczęło chyba o dwudziestej, a kończyło się prawie o dwudziestej trzeciej i się zastanawiałem, kto tam był do końca, nie wiem. Ale też, e, oczywiście filmik będzie na, na temat tego, tego pana, a będę też, e, e, próbował wejść w, e, głębiej w te, w sumie jak będą jakieś darmowe, to będę wchodził na te darmowe, czyli te dalsze, bo na przykład ten pan trzygodzinny, tam oni co tydzień, e, codziennie mają przez siedem dni pokazywać filmiki, więc mam zamiar na nie wchodzić, nagrywać. Oczywiście nie będę wam pokazywał, bo nie chcę nikogo, nie chcę, po pierwsze nie chcę, żeby mi ktoś pukał do drzwi, a dwa, e, a dwa, e, w sumie po co? E, nie ma sensu. E, zresztą jak są za darmowe, to proszę bardzo, idźcie sobie sami i spędźcie te parę godzin. <laughs> A to by było na tyle. E, mam nadzieję, że z czasem będę lepszy. E, i na jedyne, co mogę wam obiecywać, to tak, postaram się być bardzo obiektywny. E, postaram się zrobić trochę, e, Investigation, <laughs> czyli tam wejść, popatrzeć, czy coś jest, jakieś inne opinie o nich. Um, po prostu no, postarać się. Um, I czemu to robię na koniec? Może nie, nie wiem, czy powiedziałem na początku. Po prostu chcę wam oszczędzić tego bólu. Nie, a tym bardziej, że okej, zapłacenie za tego, za ten webinar, za, za, fuj, za ten, za te training, za te, za te lekcje, to okej, jeszcze, jeszcze, jeszcze pół biedy. Ale wiem, że jeden z tych nauczycieli, nauczycieli e, e, robi, widać, że będzie miał tu grubszy przekręt. I chyba ten pan, co te trzy godziny zmarnowałem, to też będzie taki grubszy przekręt, który chciałbym wam wszystkim przedstawić. I to, tak jak mówię, to są moje tylko opinie i spostrzeżenia. Wy, w, w, postaram się wam pokazać jak najwięcej, żebyście wy mogli sami, em, sami ocenić. Tu nie chodzi o to, żebyście tylko mnie słuchali i mojej oceny, tylko chciałbym, żebyśmy my wszyscy umieli krytycznie myśleć i oczywiście jak najbardziej zachęcam do, do pisania, co, co wy może wiecie na, na temat tego, tej osoby, której ten film jest. Naprawdę fajnie by było, żebyśmy się wszyscy bronili, nie, przed tymi, bo tak jak mówię, jak patrzę, na przykład szukam coś na temat pewnej osoby, tak na przykład jak ta pani Agnieszka Jagodzińska, no, no nic nie można znaleźć. To jest niesamowite, że nie wiem, że nie, czy to jest wstyd, że może ludzie, którzy weszli, zapłacili, to się wstydzą później, nie wiem. Albo po prostu, no ja bym, pff, nie wiem, no nie wiem. Może kiedyś będę miał tyle pieniążków, że będę nawet wykupywał te, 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 ale to mało prawdopodobne, żeby i wtedy wiem tylko jedno. Z tego, co ja w ogóle oglądałem o, o tych e, nauczycielach w Stanach Zjednoczonych, którzy byli, którzy byli e, na przykład e, przerabiani przez, e, przez takich właśnie e, no, coś jak ja, że takich ludzi, którzy, którzy chcieli zobaczyć albo sprawdzić, czy są wiarygodni. No i oni jak weszli i wykupili na przykład taki webinar, to, to, to co pokazywali, to jest, to jest e, szczerze mówiąc, no można to po prostu e, znaleźć za darmo. Naprawdę, jakby ktoś się, się postara i naprawdę widzi w tym, no ma do te, widzi, że ma pasję do tego, więc to, to nie jest, YouTube, Boże Święty, ma tyle, tyle zasobów, tyle ludzi życzliwych na tyle, że, że, że dzielą się tą wiedzą, że można wszystko znaleźć za darmo.
I nie trzeba ten... I oni, i nie wierzę, że oni live przy tobie tam cię mentorują i y, teraz zobacz, widzisz tutaj już tą świecę, która się ten... Nie, nie widzę tego jakoś, nie wierzę w to, bo jakby byli na tyle dobrzy, żeby to robili live, to nie uczyliby jakoś, jakoś nie wiem. No trzeba by, by musieli być tak bogoduszni, że wiesz, masz powiedzmy, tak jak oni wszyscy twierdzą, milion do, y, złotych i jeszcze masz na, na to jeszcze czas, żeby, y, nie wiem, e, takich, y, lu- żeby ty- ciemny naród uczyć, e, uczyć tego. Mm, Bo prawdopodobnie jak już ja bym miliona zarabiał, to tak bym myślał o was. <laughs> Eee, taki żarcik. No, e, to by było na tyle. Postaram się też właśnie, żeby było trochę tak, e, no, śmiesznie. Oczywiście też mój e, akcent Joanna Krupa mogę, jakbyście chcieli, mogę też to robić e, takim akcentem, bo you know, ja to e, też umieć e, dobrze robić. Um, ale, ale wolałbym, żeby to było na poważnie większość czasu, bo na, tak jak mówię, no, no, chciałbym, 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 żebyście mieli te pieniążki nie na taką głupotę, ale jak już chcecie inwestować, to zainwestujcie te pieniądze. Najlepiej w jakiś indeks i nie w WIG, tylko nie wiem, Dow Jones albo, albo Nasdaq, albo S P X. To są trzy. Jeśli nie masz zielonego pojęcia, tak jak ci ludzie, jak większość ludzi, którzy idzie na te... O kurde, widzicie, teraz ja pouczam. O, ja jestem przy... O, szkole, szkolenia robię, szkolenia. Kochani, moje szkolenie trwa ile? dziesięć sekund. Jak masz pieniądze, kup e, Dow Jones, Nasdaq lub S P X pięćset. <laughs> I tyle. I to jest... I będziesz e, e, w takim... No po prostu twój pieniądz nie będzie tracił. No nie wiem, czy zarobisz, w sensie, że będziesz miał większą wartość za dziesięć lat niż jak miałeś teraz, ale przynajmniej nie będziesz tracił. Tyle. Co ja innego mogę powiedzieć? Nic. <laughs> Dziękuję, że przesiedziałeś ze mną do końca, piętnaście minut. No i zapraszam do powrotu i do o, subskrypcji oczywiście, bo nie wiem, albo jak zapamiętasz imię mojego kanału, to zapraszam cię z powrotem. Poproszę też o lajki, jak każdy inny. Um, po to, żeby oczywiście nie mojego, tylko po to, żeby ten film jak najwięcej naszych rodaków się pokazał, żeby oni mogli Kiedy tylko zanim nakliknął na Agnieszkę, czy na, nie wiem, tego pana tutaj, kim on tu jest, nie wiem, e, jeszcze inny pan, jest ich tych panów cały czas, zobaczcie, reklamują się non-stop.
Bardzo.
Gdzie tu jest jeszcze, jeszcze był jakiś, no parę filmów w dół i reklama. O, jest ten pan, tutaj ten pan, ten pan jest specyficzny. O tym panu postaram się naprawdę wejść głęboko. To nie zabrzmiało fajnie, w sensie, że postaram się no, spędzić trochę czasu, żeby go dobrze um, przedstawić. O, tak bym powiedział profesjonalnie. Dobra, dobra, koniec na tyle, bo już e, zagadałem się i trochę to ciągnie się. Dziękuję jeszcze raz. Życzę miłego dnia i, i co tutaj wymyśleć, że coś z inwestowaniem i, i, i złotą rybkę. O, złotą rybkę wam życzę. Nara. Trzymajcie się.